Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Książki mało znane, takie, które dziwnym trafem po swojej premierze nie zyskują takiego rozgłosu, jakie powinny. Książki, po które mało osób sięga. No właśnie. Znacie takie książki? Czytacie w ogóle? Jeśli już w jakiś sposób się na nie, jeśli już w jakiś sposób się wam one napatoczą. Ja często szperam na jakichś portalach książkowych w poszukiwaniu takich pozycji, bo już wiem, że często bardzo dobre książki są mało znane, więc bardzo lubię no właśnie poszukiwać na różnych portalach takich książek. I tak trafiłem na pewną książkę na portalu Na Kanapie, którą dostałem od klubu recenzenta, za co bardzo serdecznie dziękuję. I jest to książka Piękny mafioso z Komitetu Centralnego i inne opowiadania podróżującej po krajach bloku. Autorką jest Anna Kalinowska i jak sam tytuł wskazuje, jest to zbiór opowiadań. Autorka nazywa też te opowiadania retroreportażami z autopsji, bo są to opowiadania autobiograficzne niejako. Autorka sama brała udział w tych wydarzeniach, o których pisze, i teraz już po kilkunastu bądź kilkudziesięciu latach postanowiła zebrać je w jednej książce. Autorka jest doktorką nauk przyrodniczych, no więc siłą rzeczy muszą się pojawić też jakieś biologiczne czy przyrodnicze ciekawostki. Takie są, ale one nie są opowiadane jakimś nudnym, wykładowym językiem, tylko te ciekawostki rzeczywiście są ciekawe. Historie miały miejsce już dawno temu, więc autorka je spisuje ze swojej pamięci w takiej formie, w jakiej te historie w pamięci autorki zostały, co też uważam za świetne. Autorka opatrzyła te wszystkie historie autorefleksyjnym komentarzem, który jest często błyskotliwy, inteligentny, ale który też wnosi coś nowego do odbioru tych wszystkich przygód i perypetii z przeszłości Anny Kalinowskiej. Książka bardzo dobrze pokazuje takie różne absurdy PRL-u, ale też dobrze obrazuje obyczajowość czy właśnie takie zwyczaje związane z krajami, o których akurat w danej chwili Kalinowska pisze. I tak na przykład wątek, a w zasadzie takie dwa wątki, które mnie zaciekawiły, były to wesela. Pierwsze wesele było w Gruzji, no a wiadomo jak to w Gruzji, wesele musi trwać kilka dni, musi być huczne i tak dalej. I co ciekawego się dowiedziałem, obecność obcokrajowców na weselu zwiastuje szczęście młodej parze.
Drugie wesele już takie szczęśliwe nie było, bo odbywało się na terenie Związku Radzieckiego, w takiej miejscowości, która nazywa się bodajże Nachodka. Nachodka jest miejscowością po tej części Rosji, której my chyba za dobrze nie znamy, bo jest to część wschodnia, bliżej granicy Japonii. Z Nachodki zresztą to jest miasto czy miejscowość portowa. Z Nachodki odchodzą promy do Japonii i właśnie tam autorka podróżowała, a przy okazji trafiła na rosyjskie wesele. To wesele było już smutniejsze, bo Rosja, jak to Rosja, oczywiście musi te wesela nakrapiać sporą ilością alkoholu. Wyniknęła też awantura, kłótnia, wywołana pod wpływem pana młodego, który już był bardzo widocznie pod wpływem alkoholu i z samą autorką w roli głównej. No, bardzo ciekawie się to czytało. Za co jeszcze szanuję książkę Kalinowskiej, to takie ciekawostki czy dygresje związane z kulturą czy nauką. Było ich tutaj kilka, opowiem o wybranych, które mnie zaciekawiły w szczególny sposób. Ja bardzo lubię, kiedy z jakiejś książki mogę dowiedzieć się nowych rzeczy i to dowiedzenie się nie idzie w jakiś smutny, ciężki i naukowy sposób, tylko jest przy okazji czytania jakichś ciekawych historii. I tak jest w przypadku Pięknego mafioza z Komitetu Centralnego i innych opowiadań. Autorka była w Gruzji, temu krajowi poświęciła właśnie jedno z opowiadań i wspomniała na przykład o Dagnie Huel Przybyszewskiej. Była to żona bardzo znanego młodopolskiego skandalisty Przybyszewskiego. No i opisała pokrótce autorka losy tej Dagny, które były dosyć ciekawe. I dlaczego Dagna, skoro wyszła za Polaka, znalazła się nagle na gruzińskiej ziemi i tam też spoczywa do dzisiaj. Dalej mieliśmy informację o królowej Tamar, która była królową gruzińską na przełomie XII i XIII wieku. Jej rodzice, czy bardziej jej ojciec, król Gruzji, liczyli na syna, ale niestety tego syna się nie doczekali, albo stety, bo dzięki temu tron mogła objąć królowa Tamar. Królowa Tamar była bardzo charakterna, była nazywana królem królów i królową królowych. Jej mąż był królem tylko tytularnym, nie miał za dużo do gadania w kwestii władzy, bo cała władza leżała w rękach Tamar. Podczas rządów Tamar Gruzja przeżywała swój złoty wiek i sama królowa była nazywana witezią w tygrysiej skórze. Witeź to takie stare określenie na jakiegoś dzielnego wojownika czy też rycerza, więc mnie ta historia szczególnie zainteresowała i zachęciła do tego, żeby więcej o losach królowej poczytać, bo wydaje mi się ona bardzo ciekawą postacią.
Dalej mieliśmy też wzmiankę o Andrzeju Czechowiczu, który był no chyba już kultowym i bardzo znanym szpiegiem PRL-u, który wdarł się do Radia Wolnej Europy i tam to radio próbował podkopywać na zlecenie swoich polskich socrealistycznych zleceniodawców. No a kiedy już został odkryty, trafił tak jakby na dyplomatyczne i szpiegowskie zesłanie do ambasady w Mongolii. I tam właśnie piastował urząd bodajże sekretarza tej mongolskiej, polskiej ambasady w Mongolii w mongolskiej stolicy. I ostatnia taka bardzo ciekawa postać, która przykuła moją uwagę, to Antoni Ferdynand Ossendowski. Był to podróżnik, badacz oraz naukowiec pochodzący z Polski. Wielokrotnie był porównywany do Bronisława Maliszewskiego, a więc jest to chyba porównanie dosyć znaczące. Antoni Ossendowski badał tereny Mongolii, był doradcą takiego pana białoarmisty, który nazywał się von Ungern Sternberg. Ten Ungern Sternberg w pewnym momencie ogłosił się nawet chanem mongolskim, więc nasz podróżnik Ossendowski był przez krótki okres doradcą mongolskiego chana. To też jest bardzo ciekawa sprawa i z historią Ossendowskiego i jego doradzaniem wiąże się też kwestia pewnego złota, bo na terenie Mongolii, kiedy chanem był Ungern Sternberg, toczyły się walki. Najpierw wkroczyły na teren Mongolii Chiny i te Mongolie łupiły. Następnie przez krótki czas tym chanem był Ungern Sternberg i potem został pokonany przez czerwonoarmistów. Wszystkie trzy wojska po kolei oczywiście łupiły tereny mongolskie. No i ponoć krąży taka legenda, że ten Ossendowski na spółkę z mongolskim chanem ograbiał wszystkie klasztory mongolskie i gdzieś to złoto jest zakopane. Niektórzy podejrzewają, że nawet na terenie Polski, chyba nawet gdzieś pod Warszawą. Więc to jest bardzo ciekawa sprawa. I jak na Polaka wykazał się bardzo dużym, trzeźwym myśleniem, bo kiedy zobaczył, że na teren Mongolii nadciąga Armia Czerwona, szybko się ulotnił od swojego zwierzchnika, można powiedzieć, i ślad po nim zaginął do tego momentu. Ossendowski umarł kilka dni przed tym, czy kilka dni po tym, jak Armia Czerwona wkroczyła na tereny II Rzeczpospolitej, rozpoczynając czy dokładając się do rozpoczęcia II wojny światowej. No i mówi się, że ta śmierć Jest takim pstryczkiem w nos dla komunistów, dla czerwonoarmistów, bo ci, kiedy już wkroczyli na teren Polski i zajęli tereny wschodnie, kresy wschodnie polskie, tego Ossendowskiego bardzo usilnie szukali, a w zasadzie Ossendowskiego szukali tak pośrednio, bo chcieli dowiedzieć się przede wszystkim, gdzie jest ukryty ten mongolski skarb, to mongolskie złoto, więc sami musicie przyznać, że historia jest szalenie ciekawa. No i to chyba wszystko, o czym chciałbym Wam w dzisiejszym odcinku podcastu opowiedzieć. No i co? Koniecznie mi napiszcie tytuł jakiejś książki mało znanej, którą ostatnio przeczytaliście i która Wam się podobała. Ja Wam gorąco polecam książkę pod tytułem Piękny mafioso z Komitetu Centralnego i inne opowiadania podróżującej po kraju bloku autorstwa Anny Kalinowskiej. Jest to pozycja naprawdę warta uwagi. No i z tą myślą, czy z tą prośbą, żeby po tę pozycję sięgnąć, Was zostawiam. Serdecznie dziękuję Wam za przesłuchanie tego podcastu. Życzę Wam miłego czytania i pięknego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.